Waleriana Łukasińskiego wprowadzić.
7 listopada 2014 roku w Szkole Podstawowej imienia Waleriana Łukasińskiego w Mordach uczniowie klas piątych oraz chóru szkolnego zorganizowali uroczystą akademię z okazji Święta Niepodległości. Mamy okazję obejrzeć tę akademię.
I do hymnu. Po hymnie proszę usiąść.
Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, ojczyznę kochaną, w troje rozdartą i w morzu skąpaną.
Witamy wszystkich na dzisiejszej uroczystości. Zapraszamy na lekcję historii, którą dla Was przygotowaliśmy. 11 listopada 1918 roku to znacząca data w historii Polski. Dzień odzyskania przez Polskę niepodległości po 123 latach niewoli. Na przestrzeni kilku pokoleń Polska nie istniała, ponieważ sąsiedzi poprzysięgli uroczyście, że nazwę Polska wymażą z mapy Europy.
Polacy, pokonani i gnębieni przez zaborców, tęsknili za wolnością, za ojczyzną, modlili się.
Boże, wojna się sroży, lud polski znękany, biedny i głodny. Kiedy koniec? Pyta. Kiedy opadną gniotące kajdany? Kiedy nam przyszłość zaświta?
Boże, daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły. Niech jedność, zgoda stale wśród nas gości. Daj, by nasze pragnienia się spełniły. Ty rządź nami, Boże z wysokości. Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosimy z głębi duszy, Panie. Ojcowskie wyciągnij ku nam ramiona.
Nasza narodowa tragedia rozpoczęła się w 1772 roku. Rosja, Prusy i Austria dokonały pierwszego rozbioru Polski. Haniebny układ trzech mocarstw pozbawił Polaków ojczyzny. Płakali za nią wszyscy.
Narodzie, niegdyś wielki, dziś smutnej kolei, wyzuty z siły, bogactwa, sławy i nadziei. Narodzie, czas nie ufać w zaręczenia, w tobie samym jest zakład zguby lub zbawienia. Nie dbaj na to, żeś w ciężkie kajdany się dostał, gdzie lud rzekł, chce być wolnym, zawsze wolnym został.
Przez lata niewoli zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje i religię. Polacy byli wtedy biedni, nie mieli własnego kraju, ale mieli polską kulturę i tradycje. To dzięki nim zwyciężyli lata niewoli.
Tysiące Polaków, często kilkunastoletnich chłopców, ginęło na obcych ziemiach w legionach polskich, służąc Napoleonowi. On to w 1807 roku utworzył Księstwo Warszawskie, ale to nie była nasza wolna ojczyzna. Potem nastąpiły dalsze powstania listopadowe i styczniowe, które zakończyły się klęską. Proszę wszystkich o powstanie.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy podrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił, orężny stanie hufiec nasz, dum będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Można już usiąść.
Polska! O ileż w jednym słowie może kryć się wielkiej treści, ileż rozpaczy i boleści.
Nikt nie wyliczy, nikt nie powie, chyba że tylko polskie serce, co wiek przetrwało w poniewierce.
Dodatek nadzwyczajny, dodatek! Zamach w Sarajewie! Wybuchła wojna! Ludzie! Wybuchła wojna!
1 sierpnia 1914 roku rozpoczęła się pierwsza wojna światowa. W sercach Polaków rozpłonęła nadzieja na odzyskanie upragnionej wolności, ponieważ Rosja, Prusy i Austria rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy musieli walczyć w szeregach obcych armii.
Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz.
W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie, ja, wróg twój, ty, wróg mój.
Najświeższe wiadomości, najświeższe wiadomości! Z Krakowa wyruszyła pierwsza kompania kadrowa.
Żołnierze, skończ się dla was czas pokoju. Teraz pełna gotowość. Przed wami leży ziemia ojców naszych od ponad 100 lat w niewoli. Przyszliśmy, by ją wyzwolić. Jesteśmy pierwszym regularnym oddziałem Wojska Polskiego, który przybył tu od ponad pół wieku. Przyszliśmy i nie odejdziemy, aż Polska będzie wolna.
Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz pierwszy w szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz pierwszy w szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy im dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy im dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. I grają i struny niech huczy im róg, a śmierć im pod stopy się miota. Lecz pierwszy w szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz pierwszy w szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
W Warszawo, słyszysz, Warszawo? W gruzy legł stary świat, potrząsnął ktoś chustką krwawą u twych więziennych krat. Starego miasta zaułki wdarł się armatni huk. Płyną i płyną skądś pułki, drżą okna i tętni bruk. Ruszyli dla świętej sprawy, gdy rozkaz wodza padł, z Krakowa aż do Warszawy, krwią znacząc każdy ślad.
Kurier warszawski! Kurier warszawski! Prezydent Stanów Zjednoczonych oznajmił, że Polska powinna istnieć wolna, niepodległa i zjednoczona.
A teraz znowu nam się jęła marzyć Polska, co sobą będzie gospodarzyć. A teraz znowu nam się śni polskie państwo, co mu zapieczęć już nie będzie trumna, lecz wielkie w świecie słowiańskim hetmaństwo.
A potem dalej Polska nam się marzy, wielka kapłanka słowiańskich ołtarzy. Dzielnością, mocą i mądrością wielka, mistrzyni życia i nauczycielka.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani.
Wojenko, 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 cóżeś ty za pani.
Na wojence ładnie, kto Boga uprosi, żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.
Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.
Wojenko, wojenko, co za moc jest w tobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie.
Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie.
Rok 1918. Wielka radość. Koniec I wojny światowej. Tymczasem na ziemiach polskich rodzą się pierwsze zalążki niepodległego państwa. Polacy nie siedzą bezczynnie.
Dodatek nadzwyczajny, dodatek nadzwyczajny! Powstał w Lublinie pierwszy rząd. W Warszawie i Łodzi rozbrajają Niemców. Sam widziałem. Chłopaki, wolność! Nareszcie wolność!
Polsko, nie jesteś już niewolnicą. Duchową walczyłaś bronią i zbroją. Polsko, nie jesteś już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można, sobą. Niech żyje Polska niepodległa!
Niech żyje! Najświeższe wiadomości, najświeższe wiadomości! Józef Piłsudski wrócił do Warszawy. Dzisiaj, 11 listopada, otrzymał miano naczelnika państwa. Niech żyje! Niech żyje!
Mija lat 96, gdy nam wolność wrócił Bóg. Dawniej człowiek to w powieściach czytać tylko mógł. Już ojczyzna jest szczęśliwa, mamy wojsko przez czyn śmiały, przez swój trud i znój nieludzki dźwignął Polskę wódz wspaniały, komendant Józef Piłsudski. On, sławny błyskiem oręża.
Ojczyzna wolna, znowu wolna, tak bije serce, huczą skronie, a biały orzeł w słońcu kwiatów przyleciał, by go ująć w dłonie. Zawsze był z nami ptak wspaniały, choć czasem ktoś odszedł daleko, bronił tej ziemi, bo ją kochał, sercem pokoleń już od wieków. Dziś w całej Polsce brzmi mazurek, dzisiaj radości, kanonada. Witamy wszyscy niepodległość i 11 listopada.
Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole, to, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę Polski święto.
Jadą husarze od pracy z połamanymi skrzydłami, które jak garb ogromny skrywają pod płaszczami. A te skrzydła połamane, deszczem ogniem wysmagane, a te skrzydła jeszcze grają, jeszcze polskie pieśni znają. A te skrzydła jak sztandary niepodległej starej wiary, jeszcze mają blask, jeszcze mają blask. A te skrzydła okrwawione, w tylu bitwach poranione, choć zmalały, spobiewały, jeszcze siły nie straciły, jeszcze są jak dawniej były, jeszcze skrzydła cudnej chwały mogą unieść nas. Każdy, aby się żyło, dosiada własnej biedy, na grosze się zmieniło, byle się braci nie dać, byle się dzień przechwali i drzwi za sobą zatrzasnąć, dzieci ze skrzydeł ocalić, małego piórka jasność.
Baczność. Sztandar szkoły wyprowadzić. Sztandar szkoły wyprowadzony, a wam się należą